Z heraldyką za pan brat. Pod taką nazwą odbyły się rodzinne warsztaty w częstochowskim ratuszu.
Chcieliśmy przygotować takie warsztaty, w których brałyby udział całe rodziny, związane tematycznie z historycznymi wydarzeniami lub archeologicznymi, ale przecież nie tylko, bo w muzeum są też działy, które po prostu z innych tematów przygotowują własne działania. No, nasze tutaj warsztaty dzisiaj dotyczą herbów rycerskich, herbów związanych z ziemią częstochowską, najstarszych. Dzieci otrzymują odlewy w kształcie herbów przygotowane tutaj przez nas od podstaw. No i następnie malują, sklejają, ozdabiają sobie te herby. No ja tu jestem głównie po to, żeby było to zgodnie z zasadami heraldyki i historii, <laughs> chociaż to raczej trudne, mając do czynienia z po prostu z taką grupą wiekową, prawda? Dzieci, wiadomo, zawsze sobie wybiorą własną kolorystykę i własne wzorce. Natomiast no, myślę, że chyba zainteresowanie jest, bo nikt tutaj nie biega, nikt nie, nie nudzi się, wszyscy pracują, także myślę, że ja jestem zadowolony.
Warsztaty plastyczne dla małych dzieci to też okazja do rozszerzania wiedzy historycznej.
Staram się zawsze dodać obudowę teoretyczną, chociaż trochę, żeby zawsze jednak zainteresować, żeby to nie było tylko mechaniczne wykonanie czynności, ale, ale również, że tak powiem, jakaś obudowa merytoryczna. No, natomiast wiadomo, że <clears throat> przy dzieciach tak młodych, no to raczej trudno mówić tutaj o, o jakimś przedstawieniu głębszym tak skomplikowanego zagadnienia jak heraldyka historyczna.